Afirmacja. Uwolnienie od strachu. Oddychaj głęboko. Weź głęboki wdech i wydech. Bądź świadom myśli, które za chwilę wypowiesz. I powiedz teraz. Niniejszym uwalniam się teraz i w tym miejscu od częstotliwości strachu każdego rodzaju, który hamuje mnie na mojej drodze. Ten strach nie jest mój i nie należy do mnie. Został na mnie przekazany i jestem gotowy go oddać. Oczyszczam w tej chwili swoją duszę. Oczyszczam w tej chwili wszystkie moje inkarnacje i sytuacje, w których przekazano na mnie świadomie strach. Rozpuszczam w świetle wszystkie sytuacje, które miały jakikolwiek związek ze strachem. Rozpuszczam w świetle główną przyczynę mojego strachu, która do dzisiaj ciągnie się ze mną na wszystkich moich poziomach. Łączę się świadomie i absolutnie z boską, pełną światła inteligencją i proszę o absolutne oczyszczenie wszystkich elementów strachu w mojej duszy, w moim sercu, w moim ciele i w mojej aurze. Jestem absolutnie połączony z czystością, światłem i miłością wszechświata i zlewam się z nimi. Moja dusza, moje serce, moje ciało i moja aura są całkowicie rozświecone i połączone z najczystszymi kosmicznymi prawami. Tworzę obecnie moje własne pozytywne pole energii.
To pole jest właśnie aktywowane i połączone z najczystszymi, kosmicznymi prawami. Moja dusza jest wolna. Dziękuję. Rozświetl jeszcze Twoje ciało złotym światłem i podziękuj światu światła za pomoc. Jeżeli chciałbyś wzmocnić działanie tej afirmacji, przeczytaj ją głośno, minimum przez 7 następnych dni. Użyj siły tej afirmacji i tego rytuału i stwórz pozytywne pole energii wokół siebie. Poprzez to przeprogramowujesz pola przestarzałych kościelnych rytuałów i łączysz się z nowym, osobistym i pozytywnym polem. Twoje komórki przejmują słowa tej afirmacji, łącząc się z nowo stworzonym polem. W przypadku, kiedy jakieś Twoje myśli strachu lub jakieś inne negatywne myśli skomunikują się z Tobą, to po chwili przestaną do Ciebie dochodzić, bowiem odczują od Ciebie Twoją wewnętrzną moc i Twoje światło i będą wiedzieć, że nie mają możliwości przywiązania się do Ciebie. Dziękujemy Ci za Twoje poświęcenie i za Twoją wytrzymałość przy pracy z Twoim osobistym rozwojem i poznawaniem siebie.